Cześć, bardzo serdecznie, ja nazywam się HubiHubi raz kolejny odcinku z My Racing Career. Środowe zastępstwo w miejsce Pokegry. Mm, dzisiaj sobie trochę pościgamy, trochę porobimy sobie kilka innych rzeczy. Mm, widzę, że już kolejne kwalifikacje będą za mną. Kurde, no takie nietypowo, tak trochę. Cofmy na jeden. Mało tego, przecież ja, nie, ja przecież nie, przed chwilą na tym startowałem, więc sobie załaduję ustawienia. No i co? No i myk. Dobra, mały fail. Drobny fail się wkradł. No ale dobra. To mój mały błąd. Nie założyłem tego, będę szczery. Boże, jeszcze nie w tą stronę poleciałem. pięćdziesiąt jeden, sześć, pięćdziesiąt pięć, nie sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dziewięć, to będzie trzydzieści dziewięć, albo sześćdziesiąt trzy. Kurka woda, znowu nieukończony. Hmm. No trochę, no taki przemoknięty jest ten tor, ale powinno się coś tam zrobić. Do sześćdziesiąt dziewięć. Chyba że to trzeba na mokry tor założyć. Będę musiał sprawdzić za chwilę. sześćdziesiąt dwa damy, tutaj sześćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden. Nie w tą stronę poleciałem. Okej, a spróbujmy na mokrym. Mokrym komplecie. Nie, no zdecydowanie nie, zdecydowanie nie. To ja tym razem trochę zaszalałem za bardzo. Po raz pierwszy trzy nieukończony pod rząd miałem. Nowość dla mnie. Mhm. Niestety tak to bywa. Zarchiwizujmy. Kurde, dobra, za-, zagrajmy w ten sposób. Czego ty psie ode mnie chcesz? Nie teraz. Już ten chce iść na dwór. Dziękuję za, za to, że mi dajesz spokój.
Damy w ten sposób. Może coś z tego zadziała. Dobra. Wiem, że tutaj startowałem z piątej lokacji, z pozycji, tam chyba przez pierwsze sześć okrążeń patrzyłem. Byłem cały czas piąty. I zająłem dwudzieste miejsce niestety. Cholera jasna. Najgorzej. Sporo punktów stracę. O Boże, z jedenastej lokaty będę startował. No to się zrobiło ciekawie. Dobra, popatrzmy sobie kwalifikacje, bo i tak nie mam po co ten, więc... No co, możemy popatrzeć kwalifikacje. Popatrzmy sobie kwalifikacje do szybkiego wyścigu i tyle. No bym miał jakieś dobre, dobre kwale. Bo inaczej będzie lipa. No już tak naprawdę mam lipę, bo chciałem pozdobywać punktów. Jak moje pierwsze wyścigi były dobre, to tak teraz miałem fatalny wyścig, bo dwudzieste miejsce. Nie wiem, który będę. Będziemy musieli poczekać. Hmm. Trzeba za niedługo zrobić. Już w piątek spodziewajcie się odcinka z przeglądu torów, gdzie zrobimy Amerykę Południową. No i tak naprawdę skończymy wówczas przygodę z tym pełnym, jakby to można powiedzieć, wyścigiem. Tym pełnym yy, kompletem. No i potem przeniesiemy się na dodatkowe odcinki. Zrobimy sobie dwa dodatkowe odcinki. Gdzie wy to będziecie pewnie widzieli nawet jak... Nie wiem, czy nie, czy nie zrobię nawet jako jedno. No na pewno dwa takie, jeden, na pewno tak, może dwie części będę chciał nagrać. Jednak z tego względu, że no bądź co bądź, yy, nie będę cholera jasną przerywał nagrania tylko po to, że, że chcesz iść na dwór. Bo bez cholera jasna przesady.
Zresztą, co ja tam będę robił? Ja sobie przeczekam, ale też... No, zakończyłem mistrzostwa. No niestety ostatni wyścig zakończył się dla mnie pechowo, bo nie ukończyłem wyścigu. Przez co zająłem bodajże jedenaste miejsce dopiero. Nie, dziesiąte zdobyłem, czyli takie, jakie pierwotnie miałem mieć. No niestety byłem nisko. Niestety punkty tak się stało akurat. Na przykład w Pucharze Węgier ja się sam mocno zaskoczyłem, bo niby jestem ósmy tutaj. Barcelos, Hagapeshi. A tu proszę bardzo, jestem przed tą dwójką. Barcelos nie ukończył. Yy, Hakapeshi nie ukończył też wyścigu. No i sprawiło to, że wskoczyłem na szóste miejsce obecnie. Jestem zadowolony, bo akurat spodziewać się spodziewałem, że będę wysoko, że będę walczył w-, częściej o punkty, ale nie spodziewałem się, że jednak, e, ten. No powiem tak, je-, pewnie możecie zauważyć, że dochodziło sporo torów. Akurat tego pewnie nie da rady pokazać, ale no jest tego sporo zdecydowanie. I z tego co widzę, już doszedł nowy tor. Mm, pewnie i tak nie będziecie tego widzieli, ale żebym nie przestrzelił, jak na to pisać. Dobra. Sobie zapisałem. Mam nadzieję, że tego nie było widać, a jak widać, no to bywa. Nie wszystkiego, nie wszystko dam radę zrobić. W końcu będę musiał się wziąć za to. Będzie tego sporo, no ale że będę korzystał pewnie, pewnie z O B S-a, no to pewnie to jeszcze ujdzie już na sucho. No zobaczymy oczywiście. No. Jak widzicie, siedemdziesiąty drugi dzień. W niedzielę będzie ostatni, będzie koniec sezonu czterdziestego. Co tu mogę po tym sezonie tak naprawdę powiedzieć? Bo to pewnie taki będzie ostatni odcinek typowo nagraniowy z, z, z gry. No i co mogę powiedzieć? No fajnie się walczy. Jak widzicie, pięć, dwieście pięćdziesiąt trzy starty, trzy pole position, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt sześć razy w piątce byłem, dwieście osiemdziesiąt. Zobaczcie, na dwieście pięćdziesiąt trzy starty w kwalifikacjach, tylko czterdzieści pięć razy nie byłem w dziesiątce. A na dwieście dziewięćdziesiąt rozegranych wyścigów sto sześćdziesiąt trzy kończyłem w co najmniej dziesiątce. Czyli tak jakby patrzeć na standardy Formuły jeden, byłby na sto, dwieście dziewięćdziesiąt wyścigów sto sześćdziesiąt trzy kończy, kończył był w punktach. Co daje dwieście dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt trzy, to będzie siedem, dwa, sto dwadzieścia siedem wyścigów w tym sezonie nie ukończałem, albo kończyłem poza dziesiątką. Dla mnie to i tak jest spoko, bo no niestety po tych... Miałem w pewnym momencie taki fajny okres, gdzie się ekspiłem, no i normalnie miałem taki moment, gdzie ja źle się czułem i po prostu postanowiłem, że sobie skorzystam z tego, że sobie będę eks-, że sobie będę ścigał. No i skończyło się tym, że skończyłem nawet z wyścigiem wygranym. Mm. Więc to akurat było spoko. Patrzę na serię, bo to jak się zapisałem też na tą fińską serię, na to wskazuje, że już będę dziesiąty dopiero. Widzę, że się ludzie pozapisywali, no będzie na pewno przede wszystkim walka o punkty już. Będzie walka o jak najwyższe miejsce w tym momencie. No chociaż tutaj do Miguela, Miguela tutaj sporo nie tracę. Mm. O, tak sobie zrobimy. Nie pytajcie czemu. Tak sobie po prostu postanowiłem dać. Za chwilę czekam, za chwilę będą wyniki. Więc postanowię sobie ten. Mm. Typerek w sumie. Nie będę się bawił, bo chyba widzę, że nie ma, nie, nie da się. Więc teraz tak naprawdę chwilę poczekać i aż się wyścig skończy, aż się kwalifikacje skończą, no i możemy tak naprawdę właśnie w sumie możemy tutaj jeszcze do tego przejść. Mm. Dajmy dwadzieścia okrążeń i przejedź sobie. Okej, piętnaście tysięcy za Lewandowski dwa. Ojej, o, źle, źle, zły klawisz, zły klawisz dałem. Z.
Okej, zarchiwizujmy ustawienia. Mamy kwalifikacje zakończone i skończyłem kwalifikacje na miejscu numer sześć. Pół sekundy za Barrichello, o szesnaście setnych przed Kaisterem. Byłem jeszcze przed Korhonenem z tego co widzę, no ale niestety Korhonen mnie wyprzedził. No dlatego, że w obu tych przypadkach robiłem błędy. No bywa i tak. Zdarza się. Mogę walić, kurde, pełną full mieszane. No ale damy dwadzieścia pięć procent agresywne zużycie opon, żeby nie było. No i akurat trzydzieści osiem zrobiłem, co prawda ostatniego nie ukończyłem przed zjazdem. Ale bądź co bądź zrobione. No, no czyli nie to. Mam czasu dwanaście minut. To jeszcze może być. Jeszcze chwilę posiedzimy, popatrzymy. Pracownicy, no rynek mój pracowniczy wygląda w ten sposób. Tak to wygląda na razie nieźle. pięćdziesiąt jeden tysięcy miesięcznie. To może znaleźć nazwę dla swojego asystenta. Jest to prywatna informacja, która zostanie wykorzystana. Hmm. Aha, czyli tutaj i tutaj, spoko. Nie, oczywiście, tylko tak sprawdzałem. Nie będę robił tego na, na poważnie. Dobrze się zapisywałem na tę serię, bo... Ach, byłoby ciekawiej. Pokażcie mi formułę. Jedyne co walczył to tak naprawdę o, o nic. W punktach bym pewnie ani razu nie był, ewentualnie żebym miał farta. Tak się patrzę, czy przypadkiem na Formułę trzy się nie zapisać. Africa Series. W sumie z moimi punktami mógłbym być tutaj. I walczyć o punkty praktycznie. Ile? czterysta tysięcy. No to nie, co od razu odchodzę.
Serie regionalne. Tutaj to bym prędzej walczył w środku stawki. Chcę się pobawić po prostu, a... Pokażcie mi serię na wyścigi w Polsce jeszcze raz. Te w sumie... Wrócę do Polski. Tak. Zmieniłem sobie tylko po prostu dlatego, że jednak chyba wolę być w Polsce, a że już te kraje mam tak na, już te wyścigi mam opanowane. Coś tak naprawdę ten. Dobrze, także co? Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Łapka w górę, subskrypcja na kanale, napiszcie komentarz, co byście jeszcze chcieli. I widzimy się.